Tak samo jak regularnie pływam, też regularnie trenuję i idzie to cały czas do przodu. No ja staram się koncentrować tylko i wyłącznie na tym, co ja mam do zrobienia. Jak tylko gdzieś tam moja uwaga się rozchodzi na boki, no to się bezpośrednio przekłada na wyścig. I tyle, no mam swój tor i po prostu robię swoje. Jestem tutaj w szczycie formy tak fizycznie i chcę to wykorzystać. Chcę ten sezon tak zakończyć nasycony pod względem startów, bo w trakcie sezonu było ich mało, startowałem tylko raz. No i najlepszym treningiem są właśnie zawody i będę miał materiał do tego, żeby móc się poprawiać na treningach po prostu. Chcę dalej mieć przyjemność z tego, co robię. To jest główny cel i tyle.